Hej, cześć, siemano, siemaneczko, ja jestem Paweł Sky i witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Zagrajmy Mirror's Edge Catalyst. Moi drodzy, dzisiaj lecimy dalej z grą, e, doszedłem do tego drugiego panelu, którego mieliśmy użyć, także jesteśmy.
I'm at the second hub. Connecting.
Perfect. I just got us some more time. Move on to the last one.
O, jeszcze jeden jest, no super.
Got it.
Moi drodzy, to ile ja się przy tym e, nadenerwowałem, przy tym tu drugim, e, nie pytajcie. Ile razy zginąłem? Nie pytajcie. Mam nadzieję, że ten ostatni będzie jakiś łatwiejszy. Minuta nam została w ogóle, what the fuck. Na pewno zdążymy. A i pewnie zastanawiacie się, dlaczego tak cicho mówię. Mówię tak dlatego, że obok w pokoju ktoś śpi i nie chcę tych osób obudzić. E, także dlatego tak po prostu cicho mówię. <clears throat> A wam jak się seria podoba, zostawcie łapeczkę w górę, moi drodzy, subskrypcję na kanale, bo najprawdopodobniej jest to, no może nie ostatni odcinek. Kurwa mać, czego ja znowu użyłem? Nie wytrzymam.
sixty seconds left.
Przysięgam.
Move!
Nie wytrzymam. Jak od początku będzie, nie gram. Autentycznie. Mam nadzieję, że będzie chociaż jakiś zapis czy coś. Jak ja mam tego niby użyć? Miałem X. Kurwa! Dawaj, proszę. W dół, w dół, w dół, w dół, w dół. Jest, jest. Łap. Dobra. Tu jeszcze jeden jest. Dobra. Proszę! O nie, nie dam rady. Nie ma szans. Chujnia. Jak będzie od początku, nie gram autentycznie, nie? Proszę, aby był zapis, proszę was, naprawdę.
Jest zapis! Jest dobrze. Dobra. Teraz damy radę, myślę, że już wiem, o co chodzi. Także jest git. Przepraszam, że naprawdę jestem taki dzisiaj nieogarnięty. Mam zbyt dużo po prostu na głowie dzisiaj. W sumie to miałem, ale już teraz nie mam, bo te, wtedy, kiedy to nagrywałem, jest dwudziesta pierwsza trzynaście. Także no. Ale no spokojnie. Myślę, że damy radę. Dobra. Jest! Jest, kurwa, jest! Dobra. Teraz tak, to zjeżdża w dół. Dobra, super. Mamy drugie. Uff, uda się. Wierzę w to. Wierzę w to, guys.
sixty seconds left. Move.
Ale o co tu chodzi teraz? Co ja mam tu zrobić niby? A! Dobra, dobra, dobra. Dawaj, dawaj, dawaj. Jest. Mamy to.
You did it. I have full access. The train's online. Now you should have no trouble getting to the shard.
Plastic, is there anything you can't do?
Of course. Lots of things. And after all this, I will need to stay off the grid for a while. Everything I do leaves a trace, and sooner or later the Grid Watch will catch on. Even if they are stupid.
O kurwa. Super.
I knew it! They're trying to ambush you. Get away from there, Faith!
O Jezus! Co ja zrobiłem? Boże, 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 Boże. Przestań. Ogarnij się, chłopie. Go. O, super. Więcej ich nie miało. Kurwa. Dawaj, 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 dawaj. Spinaj się. O nie, no zostawcie mnie. Kurde. Proszę.
They lost you, Faith.
Jest.
Well done. I was afraid you wouldn't make it, but I, I Never doubted you.
Bileciki do kontroli. Oj Boże. Czas hakerów. <clears throat> Naprawdę jesteśmy już coraz bliżej zakończenia, mam wrażenie, że mam wrażenie, że jeszcze jeden odcinek i już jest koniec gry. No ale nie przekreślajmy wszystkiego.
Don't encourage him.
I was sleeping.
Whatever keeps him busy.
Is it ready?
Of course it is. Didn't we say so?
There's a console in the main control chamber in the Shard. Upload the virus there. It'll permanently corrupt the carrier signal and cause the reflection nanites to go inert.
You just need to get to the top. The rest will take care of itself. More or less.
Simple, right?
Right.
It'll be the greatest run ever.
If I live. Well, there's no time like the present. Any last advice?
Don't die.
What she said.
This is our one chance to nip reflection in the bud. So, go on, girl. Save us all.
No, zobaczymy, czy was ocali. <clears throat> No to to już na pewno jest końcówka. Także zobaczymy.
We've got a train prepped and ready for you, Faith. Head to the Zephyr Transit Hub and get on board somehow.
I'll drive it.
We also disabled the safety override system, so it should be a smooth ride all the way to the Shard.
Dobra. Nie wiem, czy dobrze biegnę, dobrze biegnę, dobra. Tu nie ma co. Kurwa, zginąłem!
Ta gra se ze mnie jaja robi jak nie wiem co, nie? Naprawdę. Gdzie to jest w ogóle teraz już? The Shard. A to jest tu, dobra. Już kurwa. Dobra. Tu, dawaj. To co, akcja z pociągiem najgorszej akcji nie mogło się zrobić? <clears throat> Kurwa, teraz będą mi tu chodzić, no.
According to the latest tally, almost half a million employees have already signed up for Reflection.
Oj. Co ja mam robić tu?
First adopters now number in the tens of thousands. It's a complete success.
It's messing up the grid.
It'll mess a lot of things up if we don't stop it. Not the least the hosts themselves. Once Kruger starts experimenting with the emotional influence parameters on a mass scale, all bets are off.
Sort of a pity we won't get to see it.
No, it's not plastic. Glass is just the testing bed. If Reflection is successful here, the conglomerate will make it mandatory for all employees in Cascadia.
Kurwa, ja mam tak stać? Chyba mam patrzeć po prostu przed siebie, wiecie?
It will eradicate what little personal freedom there is left.
Udało się! Ty, ja myślałem, że to będzie najgorsza, najcięższa misja, ale udało się jednak, dobra.
I can see you, Faith.
What Plastic is saying is that she's managed to access a bunch of news drones.
<laughs> Jak to, co to jest, kurwa, to są ludzie?
We'll be able to follow you all the way up. And I can use them to hack services in the building.
To byli ludzie? Ja nie wiem.
Looks like they're evacuating.
Czyż to biega jak jakieś...
Only a few. They still seem to think that the damage can be repaired.
nie ludzie.
Stay on the move, Faith, but watch out for damaged areas.
O kurwa!
The glass there might be brittle enough to break under your weight.
Co się niby dzieje? Ojej, oj. Ojej, oj. Aha, nie, że jeszcze do mnie strzelają. No! Ej, ja nie wiem, o co tu chodzi teraz. Hmm, no nie. Znowu pół godziny będę, kurwa, musiał chodzić, biegać, kurwa, chuj wie co, no. Oj Boże, dobra, poczekajcie, ja będę chodził po prostu za tym, co mi tutaj gra pokazuje. Co prawda gra mi pokazuje, nie wiem jak, żeby chodzić. Czy ta gra mnie oszukuje? Biegnę po prostu przed siebie i tyle. Kurwa mać.
There.
Jest.
Going up. And here we go.
No to na górę.
So now they know I'm here.
They were already at high alert following the bombing. They'd shoot at anything.
What can I expect at the top?
Expect the control chamber to have some sort
Ej!
Nie mam siły. <laughs> Kurwo! Ogarnij downa, Paweł, i graj normalnie.
Going up.
A dobra, chociaż save był.
And here we go.
So now they know I'm here.
They were already at high alert following the bombing. They'd shoot at anything.
Nie wiem, niektóre gry po prostu mnie tak denerwują już.
What can I expect at the top?
Expect the control chamber to have some sort of security in place. We've been...
Mam dość. Mam dość. Autentycznie mam dość. Nie wiem, nie chce mi się już w to grać. Boże.
There. Going up.
Dobra, wiem jak to zrobić. Jestem głupi najwyraźniej, moi drodzy.
And here we go.
So now they know I'm here.
Co to jest w ogóle, ty?
They were already at high alert following the bombing. They'd shoot at anything.
To jest na pewno ta gra, w którą gram?
What can I expect at the top?
Wiem co zrobić, patrzcie.
Expect the control chamber to have some sort of security in place.
Widzicie?
We've been unable to find its parameters, so you should assume the worst.
No jestem głupi po prostu i tyle, no. Zapomniałem, że mam ten bieg po ścianie.
Figured I'd drop in on the party. Glad to see you're doing good. I can't wait to get reflection out of my body.
It doesn't work like that, Icarus. The virus will corrupt the carrier signal, which will disable the nanites, but they will still remain inside you.
Nie wierzę, że przechodzę tą grę w ogóle, nie?
It's chilly up here.
That's due to the change in air density. I just looked it up. Oxygen content will go down as well, but that's not a serious problem below eighteen thousand feet, and you won't go that high.
Kto by pomyślał, że ja jeszcze przejdę jakąś grę na tym kanale, która mnie tak denerwowała.
What if they shut down the reflection carrier signal before I get there?
Chociaż nie przekreślajmy wszystkiego jeszcze tak.
From what we can see, they still expect the building to remain intact. Some have evacuated, but many remain.
They're stupid.
Oh, we might be wrong, Plastic.
Jezu.
Not a chance. I've done the calculations twice.
Plastic, have you ever been wrong?
O, super. Wrogowie.
You'll need your mag to continue upward.
Aha, jeszcze jeden jest, dobra.
See if you can find an attachment point somewhere.
Dobra.
Oh, that's a big fan.
Gdzie teraz?
You should be able to ride one of the blades up, Faith. Use the mag to attach to it and just...
U, kurwa! Co tu się dzieje teraz?
This is great!
Co to jest? Łap się! Jezu! Super, wrogowie jeszcze.
I've reached the top.
No, zatrzymaj mnie, cwaniaku. Nara. Nara. <laughs> Dobra, szybko poszło. Myślałem, że będzie ciężej.
You can go through one of the fans, Faith. Um, I'll shut it down. There. Hurry. Their firewalls are a joke.
Dobra.
My sister could hack through them, and she's even more stupid than Kuma.
Teraz bez, bez żadnego skuszenia, proszę. Tu?
I lost the throne. It must have been hit by falling debris.
No i co teraz?
This section is not stable, Faith.
Proszę, ja chcę przejść tą grę.
Dropping where you are, Faith. You might not.
Going.
Pewnie źle pobiegłem, nie? Nie, dobrze pobiegłem, co mam tu przyjść, kurwa? Nie, nie wiem, dobra, moi drodzy. Zakończeniem tej gry zakończy, <laughs> zakończymy sobie tę grę w następnym odcinku. Jeżeli oczywiście seria wam się podoba, zostawcie łapeczkę w górę, moi drodzy, subskrypcję na kanale. A ja mam dość na dzisiaj, naprawdę. piętnaście minut jest nagrania.
Their firewalls are a
Ja mam dość. Na razie.